Jak właściwie budowano okopy podczas I wojny światowej? Przede wszystkim prawie wszystkie powstały ręcznie. Oczywiście zdarzały się okopy budowlane z użyciem maszyn, ale tylko te dalej od linii frontu. Zdecydowaną większość wykonywano prostymi narzędziami: łopatami, kilofami i saperkami. Najszybszą metodą było tak zwane entrenching, czyli równoczesne kopanie długiego rowu na powierzchni przez wielu żołnierzy naraz. Problem polegał na tym, że pracujący w ten sposób żołnierze byli narażeni na ostrzał wroga, dlatego metoda ta była stosowana głównie dalej od frontu i najlepiej w nocy. Aby bezpiecznie budować okopy wsparcia lub pierwszej linii, stosowano inne techniki. Sapping, czyli stopniowe wydłużanie istniejącego rowu wąską nitką, albo tunneling, podobne kopanie, ale z zostawieniem nad głową warstwy ziemi, którą usuwano dopiero przy poszerzaniu i umacnianiu nowego odcinka. Minusem takich metod było to, że były znacznie wolniejsze, ponieważ jednocześnie mogło pracować tylko kilku ludzi. Kiedy podstawowa konstrukcja była gotowa, umacniano ją workami z piaskiem, drewnianymi belkami i drutem kolczastym. Dodawano też elementy ułatwiające walkę i przetrwanie. Stopień strzelecki, aby można było prowadzić ogień ponad krawędzią okopu, drewniane podesty i drenaż, by uniknąć tak zwanej stopy okopowej. Schrony chroniące przed artylerią oraz strzelnicze umożliwiające obserwację i ostrzał przeciwnika bez wystawiania głowy ponad linię okopu.